Nawet nie robią tego, o co oskarżałem charyzmatyków, że kuszą Pana Boga żądając, że ty musisz teraz nam dać taki i taki cud, tylko mówią, no dobra, cudów, cudów, nie mamy, sobie będziemy bełkotać i to będzie nasz dar języków i ty, Panie Boże, coś z tym zrób. Znowu jest to forma kuszenia Pana Boga. Spojrzymy teraz na tą scenę, której fragment pokazałem na początku, bo faktycznie moim zdaniem jest to coś naprawdę szokującego.
Pomodlimy się jeszcze o modlitwę w językach dla tych, którzy się nie modlą w językach. Kto z was chciałby tak rozpocząć się modlić, to wam powiem, że jak ja zaczynałem tak się modlić, to było ze 20 lat temu prawie, to myślałem, że muszę czekać, aż Duch Święty zacznie mi ruszać ustami sam. I się nie doczekałem, bo to się okazało, że ja mam tymi ustami ruszać, a nie Duch Święty.